dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w siedzibie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce odbyła się narada roczna podsumowująca działalność jednostki w minionym roku. W spotkaniu uczestniczyli funkcjonariusze i pracownicy cywilni komendy, a także zaproszeni goście. Przedstawiciele władz samorządowych, służb współpracujących oraz jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenu powiatu. Podczas narady przedstawiono szczegółowe sprawozdanie z działań prowadzonych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Podsumowaliśmy wszystkie punkty, którymi zajmowaliśmy się w roku ubiegłym. I w roku dwa tysiące dwudziestym piątym było to siedemset trzydzieści trzy zdarzenia. Porównując do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy spadek o dwieście siedemdziesiąt sześć zdarzeń. Można by rzec, że rok dwudziesty piąty był nam łaskawy, jeśli chodzi o obsługę tych zdarzeń. I prawda, aczkolwiek na innych polach działania mieliśmy mnóstwo pracy. Był to rok pracowity, trudny, ale niezwykle owocny, zwłaszcza jeśli chodzi o pozyskanie środków finansowych i przekucie tych środków finansowych w zakupy sprzętu ratowniczo-gaśniczego od tego drobnego po, że tak powiem kolokwialnie, grubszy, czyli pojazdy ratowniczo-gaśnicze. Możliwe to było dzięki środkom Programu Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej i na podkreślenie zasługuje fakt, że z ogólnej puli dwudziestu dziewięciu milionów złotych przeznaczonych na Państwową Straż Pożarną Województwa Podlaskiego do nas trafiło pięć i pół miliona złotych. Jest to według mojej wiedzy drugi wynik w województwie. Większe środki pozyskała jedynie Komenda Miejska w Białymstoku. Te środki pozwoliły nam odbudować potencjał ratowniczy, doposażyć się w nowy, niezbędny sprzęt i wymienić ten, który jest zużyty.
W spotkaniu uczestniczył wicestarosta powiatu sokólskiego Łukasz Owsiejko.
Dziś miałem zaszczyt reprezentować pana starostę Piotra Reczko na spotkaniu sprawozdawczym podsumowującym działania Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce. Cóż mogę powiedzieć? Bardzo dużo działań, bardzo dużo zaangażowania, bardzo dużo inwestycji. To dzisiejsze spotkanie pokazuje, że Państwowa Straż Pożarna jest ogniwem funkcjonowania, zabezpieczenia ochrony bezpieczeństwa naszych mieszkańców.
Na podsumowaniu wspomniano także o przeprowadzonych remontach i inwestycjach w budynku komendy.
Była mowa w szczegółach o tym, co zrobiliśmy, jeśli chodzi o stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej. Remont tego y, obiektu y, no, był w planach już od y, dobrych kilku lat, aczkolwiek duże środki finansowe, które wymagały zaangażowania, trochę nas wstrzymywało. Generalnie dokonaliśmy kompleksowego remontu tego pomieszczenia z jednoczesną wymianą urządzeń teleinformatycznych oraz stanowiska dyspozytorskiego. Cele i kierunki wyznaczyliśmy już sobie na lata następne, a na ten najbliższy rok, czyli obecny dwa tysiące dwudziesty szósty, chcielibyśmy jakby skupić się na pracach modernizacyjnych, remontowych obiektów, ale tych obiektów technicznych, czyli obszarów magazynowych, warsztatowych i garażowych.
Dołożymy wszelkich starań, żeby wesprzeć Państwową Straż Pożarną, Ochotniczą Straż Pożarną. I w sumie to się dzieje. Już odbywamy spotkania z ochotnikami Ochotniczych Straży Pożarnych, ale też w porozumieniu z panem komendantem powiatowym w Sokółce też doprowadzimy do spotkania, na które zaprosimy wszystkich prezesów O S P z terenu powiatu sokólskiego, ale także i burmistrzów, włodarzy, żeby wspólnie przekonsultować i nakreślić kierunek działań na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Cieszymy się, że mogliśmy dzisiaj uczestniczyć w tym spotkaniu. Bardzo konstruktywne spotkanie, pokazujące to, że obecnie losy Państwowej Straży Pożarnej na terenie powiatu sokólskiego pozostają w dobrych rękach doświadczonej kadry kierowniczej, co nas cieszy i za to bardzo dziękujemy też Komendzie Wojewódzkiej Straży Pożarnej i panu komendantowi.